Dzisiaj w kawiarni Falanster we Wrocławiu będziemy rozmawiać na, tym, na temat y, uczenia o homoseksualizmie w polskiej szkole. E, odbędzie się debata, którego uczestnikiem jest między innymi Robert Biedroń oraz Olga Tokarczuk e, i Aleksandra Cal, psycholożka oraz e, czynna zawodowo e, przedszkolanka. E, Robert, czy mógłbyś coś powiedzieć na temat tej książki? O czym jest ta książka? Może zacznijmy od tego.
Witam serdecznie. Książka jest o miłości, o tolerancji, o szacunku dla wyborów drugiego człowieka. Jest to piękne opowiadanie, prawdziwe opowiadanie o mieszkańcach nowojorskiego zoo, dwóch pingwinach, samcach, którzy byli w wieloletnim związku i bardzo chcieli mieć potomstwo. Podejrzeli po prostu, że inne pary heteroseksualne wysiadują coś, z czego wykluwa się ich potomstwo. I też bardzo chcieli mieć takie małe, pisklate pingwiniątko. I zaczęli wysiadywać kamień. Podejrzeli to ich nowojorscy opiekunowie i podrzucili im prawdziwe jajko, które zostało odrzucone przez heteroseksualną parę, z którego wykluła się piękna tango, a tango, bo do tanga przecież, jak wszyscy wiemy, potrzeba trojga.
Czy uważasz, że to jest w ogóle możliwe, żeby w polskiej szkole dzieciom czytano takie książki? Jak jest, jak to wygląda w praktyce? Czy zgłaszają się na przykład do ciebie przedszkola lub szkoły podstawowe, żeby pozyskać e, tą książkę?
Dzisiaj szkoła polska generalnie milczy na temat homoseksualności, a kiedy mu, odzywa się od czasu do czasu, to przekazuje wiedzę bardzo stereotypową i bardzo niesprawiedliwie traktującą osoby homoseksualne. Homoseksualność jest traktowana w polskiej szkole jako zaburzenie, jako dewiacja, jako coś nienormalnego, porównywana do pedofilii, zoofilii, nekrofilii. I z całą pewnością to wymaga weryfikacji. Cieszę się, że z Tango jest nas troje. Cieszę się dużym powodzeniem też w szkołach i jest coraz więcej spotkań też organizowanych z dziećmi, z młodzieżą wokół tej książki, bo to pokazuje, że polska szkoła chce się zmieniać, że chce się stawać coraz bardziej otwarta, tolerancyjna i to też jest takie optymistyczne i fajne.
Mhm. Mhm.
I mam, jestem przekonany oczywiście, że ta książka nie zmieni polskiej szkoły, ale pomoże właśnie w tym, żebyśmy wychowywali młodzież, żebyśmy wychowywali dzieci, które po prostu będą tolerancyjne, będą e, e, obywatelami świata, a nie ksenofobami, przestraszonymi Europy, przestraszonymi inności, ludźmi, którzy chcą się tylko izolować, bo boją się e, tych różnic, e, tej wielokulturowości.
Dlaczego ta książka? Otóż e, zainspirował mnie do wydania jej e, redaktor Pospieszalski, który e, w programie Warto Rozmawiać, w którym nie warto rozmawiać i e, nie polecam uczestnictwa w tym programie.
O.
Miałem nieprzyjemność uczestniczenia dwa razy, za jednym razem mi włączono całkowicie mikrofon, więc naprawdę nie polecam. Ale profe- nie profesor, redaktor Pospieszalski w jednym ze swoich programów pokazał okładkę książki, strasząc, że tego typu rzeczy pokazywane są dzieciom w Stanach Zjednoczonych i próbuje się przemycać właśnie za pomocą takich książek obrazkowych dla dzieci treści homoseksualne, co oczywiście jest oczywistą oczywistością, promocją homoseksualności. I pomyślałem sobie, wow, bardzo ciekawa książka, powinienem ją zakupić. I zamówiłem przez Amazona i po jakimś czasie otrzymałem tą książeczkę i naprawdę bardzo mi się spodobała. Została ona później przeczytana przez aktorkę Kamilę Bar podczas Festiwalu Tęczowych Rodzin rok temu w Warszawie dla dzieci.
Mhm.
I, no i była bardzo ciepło, przyjemnie przyjęta. Jeżeli redaktor Pospieszalski tak bardzo bał się tej książeczki, a dzieci się jej nie bały, to naturalne było, że musiałem ją wydać w Polsce.
Wydaje się, że w Polsce przydałaby się edukacja dorosłym, żeby dzieci już nie musiały przechodzić edukacji, tylko naturalny stan rzeczy.
No, ona trafiła na pewno na społeczeństwo, które ma pełno uprzedzeń wobec osób homoseksualnych i trafiła w takim momencie, kiedy my też chyba zaczynamy weryfikować te uprzedzenia.
Mhm.
Ja mam takie poczucie, że coś się jednak zmienia, że to społeczeństwo gdzieś tam zaczyna, zaczyna myśleć na temat tej homoseksualności i jakoś jest konfrontowane z tymi, z tymi wszystkimi swoimi stereotypami. A jednym z nich jest z całą pewnością po pierwsze rodzicielstwo osób homoseksualnych, po drugie natura homoseksualności, bo te dwa konteksty gdzieś w tej dyskusji wokół tej książki się pojawiają.
Mhm. Mhm.
Czy homoseksualność można nabyć, czy jest wrodzona? I drugi problem to właśnie adopcja i wychowywanie dzieci przez pary homoseksualne.
Powiedziałaś bardzo ciekawą rzecz, mianowicie o tym, ym, y, o rodzicach, o dorosłych.
Mhm.
Jak cię słuchałam, to przyszło mi do głowy, że w, w polskich warunkach, kto wie, czy nie byłby dobry taki pomysł wydawniczy, żeby ta książka się pojawiła w takim kompakcie z jakąś publikacją dla rodziców. I ta publikacja dla rodziców mogłaby wyglądać jako na przykład wypis z, z, z etologii czy z biologii, który by pokazywał też dokładnie, jak to wygląda w tak zwanej naturze, jak, jak wygląda Wyglądają zachowania homoseksualne u zwierząt, jak, jak to procentowo wygląda i porównywałoby to z, z ludźmi. W ten sposób jakby rzeczywiście jakby, jakby zasięg rażenia tej książki czy dotarcia byłby dużo większy, dlatego że wydaje mi się, że masz absolutną rację, że my jesteśmy na takim etapie, że właściwie edukację czy, czy wszystko należałoby zacząć jednak od rodziców, od dorosłych i od, od szkoły, nie?
Mhm. Mhm. Jesteśmy w dosyć takim sytuacji specyficznej. Mówimy o książce dla dzieci, nie ma tu dzieci, prawda? Jak się pojawiły dzieci, to pojawiły się kontrowersje. I czy wy, czy ty może, Olu, wyobrażasz sobie, że ta książka jednak w Polsce, w tym środowisku, w którym żyjemy, jest, może się jakby pokazać jako pewien elementarz tak naprawdę, bo to jest elementarz, prawda?
Myślę, że jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak, w momencie, kiedy osoby, które z dziećmi pracują, po nią sięgną. Jak najbardziej tak, jeśli rodzice będą do tego też odpowiednio przygotowani. Ja prawdopodobnie nie zdecydowałabym się na coś takiego, żeby wziąć jutro tą książkę i przeczytać dzieciom, bo mimo tego, że rodzice dzieci w mojej grupie są ludźmi szalenie otwartymi, miałabym obawy odnośnie właśnie różnych rozmaitych kontrowersji, które mogą powstać. Natomiast nie wykluczam, że gdyby była możliwość zorganizowania spotkania dla rodziców właśnie z wprowadzeniem ich, tak jak mówicie, dodatkowo odpowiednią literaturą przygotowaną dla nich, jak najbardziej tak.
Ale właściwie dlaczego?
No.
Hmm. Dlaczego miałabyś obawy, żeby...
Znaczy skąd, skąd ten lęk? Właśnie, bo mi się, wydaje mi się, że to, że, że to jest taka książka, którą po prostu można dzieciom przeczytać.
Mhm.
Prawda jest taka, że dzieci przyjmują w dużo bardziej naturalny sposób
Mhm.
Tak.
niż ten nieszczęsny tłum, o którym ty mówiłeś. No bo na tym to polega. No i też na tym polega chyba siła tej książki i też lęk przed tą książką.
Tylko dlaczego, dlaczego ja mówię tutaj w tej sytuacji y, o rodzicach?
Tak?
Y, tak jak Robert mówiłeś, sytuacja y, w Polsce się zmienia. Y, natomiast ja nie dałabym sobie ręki uciąć, że po tym, kiedy dziecko y, przyjdzie do domu i powie, że taką bajkę miał przeczytaną, taką straszną bajkę.
Dlaczego
Przy czym
Ale to nie jest
strasznie
ja sobie...
Dziecko nie...
bajka!
Bo, po pierwsze ono
Aha.
To jest literatura faktu.
właśnie... To tak, to jest, to, to jest taka...
Y, tak, znaczy... Y, ja się, ja się całkowicie z tym zgadzam. Y, tak jak mówię, mm, uważam, że dla dzieci bajka jest super. Y, natomiast jakie byłyby reakcje rodziców, tu już miałabym lęk. A ciągle gdzieś jeszcze mm, w moim odczuciu y, poruszamy się troszkę w, w obszarze y, takim no, pogiertychowskim, gdzie Szerzenie homoseksualnej propagandy w, w szkole, w przedszkolu jest czymś, co budzi kontrowersje i tak jak mówisz, budzi sensację, nie? Więc...
No tylko, że to jest opowieść prawdziwa o prawdziwej historii i ona właściwie o niczym innym nie opowiada. I teraz cały ten naddatek, który jest niby kontrowersyjny, no to jest owocem zideologizowania życia w Polsce publicznego, ale tak naprawdę to jest właśnie furtka, czy taka szczelina, przez którą tą opowieść można po prostu prowadzić, tak?
Dokładnie tak.